Jest to prezentacja nowo opracowanego urządzenia. To urządzenie to Echo relaksometr, wielofunkcyjny, cyfrowy korektor mowy. Znajduje zastosowania w wielu różnych sytuacjach praktyki terapeutycznej, nie tylko logopedycznej. Jego składowymi są echokorektor mowy, rewerberator, relaksometr, metronom i uproszczony oscylograf. Aparat bywa pomocny w terapii jąkania, w terapii nerwic, w udźwięcznianiu głosek, w automatyzacji wymowy głosek, w ćwiczeniach relaksacyjnych i wielu innych sytuacjach praktyki psychoterapeutycznej. Proszę zwrócić uwagę, jaka jest różnica między oscylogramem głoski z dźwięcznej i oscylogramem głoski s bezdźwięcznej. Proszę zwrócić uwagę. Z to jest głoska dźwięczna. S, a to jest oscylogram głoski s. Jeszcze raz. Z. S. Na wyświetlaczu aparatu pokazywany jest wykres zmian emocjonalnych, sygnalizowany także zmianą sygnału akustycznego. Ten wykres jest zapamiętywany i może być później minuta po minucie poddawany analizie. Na dole wyświetlacza widzimy procent zmian emocjonalnych, liczbowo przedstawiona rezystancja, a po prawej stronie czas badania. To jest krzywa zmian emocjonalnych wyrażana zmianami rezystancji badanej osoby.
A to relaksometr w funkcji metronomu. Wyznacza rytm powtórzeń. A teraz testuję badanego.